Siemano, z tej strony Kiecol i jedziemy, jadę zweryfikować słowa mojego fana, który mi tam w komentarzach ubliżał. Zaraz sobie możecie zobaczyć, co on tam wypisywał za głupoty, więc wyzywał mi mamę. Normalnie bym to tam, wiecie, odpuścił, bo takich osób jest tam setki, tysiące, ale gościu tak przesadzał i chciałbym, żeby to było przestrogą dla takich osób, że nie wszystko w internecie zostaje anonimowe i że łatwo, łatwo można kogoś takiego namierzyć. Kurwa, stoję w korkach. Jedziemy do Zdzieszowic, do pana, jedziemy do pana tego, jak ci tam leciało, kolego? Kurwa, Nataniel, nie. A, do pana, jedziemy do pana Nikolasa ze Zdzieszowic, także pozdrawiam wszystkich widzów ze Zdzieszowic, jeśli ktoś tam jest, a z pewnością jest nasz Nikolas, z którym się niedługo będziemy widzieć. Myślę, że to będzie niezła niespodzianka dla tego pana. <laughs> Szczególnie po tych komentarzach i wiadomościach, jakie mi zostawił, więc zobaczymy jego reakcję, czy faktycznie ruchał mi matkę i czy faktycznie jestem tam do zgaszenia na dwa liście. Jadę tylko po kolegę, pojechałbym sam, tylko kurwa nikt mi nie będzie miał, wiecie, jak pójdą jakieś sprinty, to kto mi kamerę potrzyma? <laughs> A dziewczyny nie biorę, dziewczyny nie biorę, no bo by zapewne nie chciała jechać, nawet jej o tym nie mówię, to będzie niespodzianka też dla niej. Także, no co, potrzebuję operatora kamery, żeby przytrzymał kamerę, a ja sobie już z Nikolasem porozmawiam. Strzała. A chcecie filmik z siłowni w tym tygodniu jeszcze, to mam pomysł na challenge. Jak wbijecie 50 łapek w górę, każde 50 łapek w górę pod tym filmem, to ja robię jedną pompkę, także pokażę wam challenge, że tych pompek mogę wyjebać, kurwa, że tych pompek mogę zrobić 2000 na raz. Dla mnie to nie jest problemem, tylko od was to zależy, ile wbijecie tych łapek. Także 50 łapek w górę równa się jedna pompka. Do dzieła. No siema Nikolas mordo, dojeżdżamy już do ciebie. Niedługo się widzimy. Robię ci niespodziankę, kurwa, życia. <laughs> Się nauczysz pisać stosowne komentarze w internecie. Także do zobaczyska, przyjacielu. Co, Nikolasku, kojarzysz już, gdzie jest twój kolega Kiecol? Bo już dojeżdżam właśnie do ciebie.
Także mam nadzieję, że wszyscy okolice kojarzą Zdzieszowic, bo zadupie to jest niezłe. Nie obrażając oczywiście, kurwa, nikogo. <laughs> No ale kurwa, miejscowość z tych, gdzie psy dupami szczekają. Kurwa, gdzie to ja mam skręcić? Tam? Nie.
Ja prosto.
Jak mi się wydaje, że tu.
Tam, tam.
Chuj, dobra. Ja pierdolę, aż nawigacja szaleje, ja miałeś rację. No. Dobrze, także zaraz, zaraz spotkanie główne i tyle. Witamy. Czekaj, zdjęcie sobie tu zrobię. Hop. Dobra, mi fotę zrobisz. Kojarzysz, Nikolas, gdzie jestem? Jestem koło ciebie. Także idę do sklepu kupić kole zero <laughs> i podjeżdżam. Co, Nikolas? Okolice poznajesz czy nie poznajesz? Bo wydaje mi się, że jest ci troszkę znajoma. Tutaj ten znak stop kojarzysz? To skrzyżowanie. Tutaj sklep. Co tu jest, kurwa? Ja cię kręcę, ale wiocha. O, tutaj Akacjowa 12 z tego co widzę. Jakaś siłownia. Może jakiś trening zrobimy, co, Nikolas? Jak się tak napinałeś? O. Kurwa, gdzie tu teraz to jest? Skrzyżowanie jakiejś Góry Świętej Anny z ulicą Zieloną. Dobra, idziemy tu na lewo. Jakiś... Jedzie dawca nerek tutaj. Z lewej nadjeżdża, trzeba uważać. Kurwa, tak niepewnie skręcał, nie? Dobra, tu się zatrzymamy. Tylko ten adres tej szkoły wpiszę.
Gdzie można wjechać, czy jest jakiś płot, jest coś. Więc Nikolas, frajerze, pospinaj się jeszcze raz. Wiem, gdzie mieszkasz. Dla mnie nie jest problemem, żeby do ciebie przyjechać. Więc kurwa, weź se na wstrzymanie te twoje komentarze i głupie pierdolenie w internecie, bo może się dla ciebie to skończyć niemiło. I na pewno wstydu, kurwa, rodzicom możesz przynieść. Twojej mamie, twojemu bratu, twojemu tacie, który wiemy, gdzie pracuje i nie byłoby mu na rękę, żeby się dowiedzieli, czym się zajmuje jego syn w internecie. Więc jak chcesz, to mogę przyjechać następnym razem, jak się nie uspokoisz, jak nie przeprosisz. Wiem, gdzie mieszkasz, ale nie będę cię nachodził w domu, bo mam trochę klasy w przeciwieństwie do ciebie i kurwa, i nie będę ci wbijał przy rodzicach i tak dalej. Także weź sobie, gościu, na wstrzymanie, bo jesteś kurwa zwykłym lamusem i cierpem. A naprawdę 50 minut przyjechania tutaj mi nie ubywa i mogę tutaj przyjechać kolejny raz, także idziemy się jeszcze przejść, może cię złapię i... No tak jak widzieliście, kolejny internetowy napinacz wyjaśniony. Nikolas się obsrał, kozak w necie, pizda w świecie. Także no co tu dużo komentować. Pozdrowienia, mam nadzieję, że tam koledzy się z siebie pośmieją, kurwa, jakim jesteś lamusem internetowym. A jak będziesz chciał, to serio przyjadę do ciebie i dam ci ten autograf. Kolego, dla mnie to nie jest problem, jak widzisz. Do Zdzieszowic to jest rzut beretem, a przyjechanie do takiego kurwa delikwenta jak ty to jest dla mnie tylko czysta przyjemność. Żeby potem nie było płaczu, że ty musisz przepraszać i tyle, więc weź sobie te słowa do serca, bo następnym razem może się skończyć mniej przyjemnie i narobisz tylko w spodnie, kurwa, 5-kilową kupę, a po co ci to, żebym ja takie coś w internet wstawiał, więc no, tyle. Jak wam się podobało, zostawiajcie tam łapki i tak dalej, i te pierdolenie o Chopinie, suby i chuje muje. Ja spierdalam na siłkę, a Nikolasowi życzę przysiadu na butelkę, bo jest zwykłą internetową ciotą. Siema.